Oj, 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 poczekajcie, ktoś dzwoni. Kurwa mać. Cześć, cześć, czołem, NineCats z tej strony, Sleeping Dogs. W majtkach, ale w kurtce. Yy, wybieramy misję. Zaczynamy, tylko jedna jest dostępna z jakichś poważnych misji. Poznaj nowego bossa. Chętnie poznam nowego bossa i mam nadzieję, że to ja jestem nowym bossem. W klubie Bam Bam. Bardzo dobre miejsce, jedno z moich ulubionych w tej grze. Jezus, patrzcie na tą mapę jeszcze raz. Ja tu nie byłem normalnie, gram w tą grę, myślę, że już sporo procent mam zrobione, a tej mapy nie widziałem jeszcze masy, masy miejsc. Będę musiał albo poświęcić który odcinek na, na jakieś takie zwiedzanie właśnie. A, a ja mam jakieś coupé tutaj, słuchajcie, takie starsze. Przejedźmy się tym coupé, a co po... Nie wiem nawet skąd ja mam, z jakichś wyścigów wygra, wygrałem chyba, zajebiste. Szkoda, że niedaleko. Mm. I tak, co ja to chciałem wam powiedzieć, że będę musiał poświęcić, myślę, albo jakiś odcinek, albo sam sobie tą mapę poeksplorować, pozwiedzać, bo myślę, że dużo tracę ze świata tej gry, robiąc tylko, tylko misję z głównej fabuły. E, więc tak się, tak się stanie któregoś dnia, ale nie dzisiaj. Dzisiaj poznajemy nowego bossa. Dobra, zaskoczą mnie tym, że zostanę bossem, czy jednak będę ciągle jakimś tam małą płotką.
You gotta do something about this, man.
Shut the fuck up, Jackie. You gotta think.
You gotta think.
你講咩啊？你講咩啊？你再講次啊！你老母晒。
呢錢。
Shut up, both of you! Winston's gone. Right now, we gotta stick together.
Mm, mam cechy
We just can't let the eighteen K get away with it.
What makes you so sure it was eighteen K?
przywódcze.
We all saw them. They were definitely eighteen K. Even stupid Jackie knows that.
You ever think maybe they were just trying to look like eighteen K? Look, we've had a few skirmishes with them lately, but nothing major. It doesn't make sense that they would do something this big.
Oh, man. Oh, so, so, so who do you think it was?
I don't know, but I'm gonna find out.
<clears throat>
And who the fuck are you?
<laughs> Fuck, to jest nowy boss?
I'm here for Mister Lee. I take it you've heard of Big Smile.
Ja pierniczę.
He's another Sun On Yee boss, red just like Winston.
Tony Soprano to nie jest.
Okay, what can we do for Mister Lee?
He has decided that for the time being, you may continue your operations in this area.
Ale chyba nie.
But the percentage previously paid to Winston will now go to Mister Lee.
To jest jakiś przydupa z panali chyba. Nie podoba się to wszystko mi.
That's an interesting proposition. But I have a counteroffer from Mister Lee.
Oho.
I'd appreciate if you relay this back to him word for word.
Ktoś tu przejmuje władzę.
Can you do that? You tell Mister Lee that his people stay the fuck out of our territory, and in return, we'll let him live.
Piękny pistolet od odpustu.
I don't think he'll find that offer to his liking.
I think you'll find that I don't give a fuck. You see our guest out, make sure he doesn't get lost.
Ha, dobra, czuję, że ja będę bossem.
No regrets, I promise you.
Charyzma, cechy przywódcze. Wszystko, co powinien mieć dobry kapitan piłkarski oraz szef mafii. Singapurskiej, hongkongskiej. Idź do swoich ludzi, idzie, ale rozpierducha, słuchajcie. Eee, wow. Jebmu.
Killed her!
O, zabici cywile. No bywa, bywa, no. Giną ludzie. Tak bywa.
Kto się tam strzela ze mną jeszcze? Ale strasznie wolno ten celownik chodzi i zginąłem. Eee, to był bardzo słaby początek, ale ten celownik tego pistoletu chodził jakby nie mógł, słuchajcie. Kop. Ona żyje. Ona żyje. Chowaj się. Bam. Następny proszę. Gdzie jest jeszcze jakiś złamas? Nie ma, dobra, idziemy szukać, e, pomagać naszym ludziom. Nie ma jakiejś broni, żeby tutaj wziąć? Nie ma nic. Kto tu kurde strzela do mnie z góry? Znaczy z dołu? Odstrzelimy parę łbów jeszcze. Chowaj się, chowaj. A, dobra, super osłonę mam. Dobra, z taką celnością to zaraz nie będę miał naboi. A on już nie żyje, dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Chowaj się, chowaj się. Jak ja tu mam zejść, mordę jeża? E, ale z góry mi się też ich dobrze pacyfikuje. Obejdę sobie tutaj to wszystko tak. Zajdę tutaj cwaniaczka. Czy jest tu jeszcze jakiś cwaniak? Jeszcze tam jest jeden. Proszę, jak się wynurzyli. O kurde, siedem naboi. I będę musiał iść na dół. Chowaj się, chowaj. Ła! Pięknie dostał w krocze i aż podskoczył. No żeż kurwa, i co teraz? Sprawdź główne wejście. Hopa! Ła! Pół energii poszło się jebać. To nie był dobry pomysł. Tak się wpierdolić w środek tego tutaj kabały. Ja jestem teraz już bez yy, naboi. To jest w tym wszystkim posrane. Potrzebuję desperacko naboje. O, jest, jest coś. No, desperacko to już sobie mogę... E, nie wiem, co zrobić. Od początku oczywiście, prawda? Tak, musimy to wydymać jeszcze raz. Trudna misja nas czeka. Nie teraz! Ale go zalałem. Szkoda, że zginąłem, bo była szansa, że jakoś to pójdzie. Ale trudno. Daję, damy radę teraz. Na spokojnie sobie, nie marnujmy sobie naboi, których jest tak mało. Dobra, dwóch mniej. One more time tego. Jeszcze żyje. Aj, uciekł mi. Nie żyje.
Dobra. Ktoś tu jeszcze jest? Ci tutaj. Okej, zabiję dziadów. A tak nie można? Tak nie działa. Szkoda. Tam są, tam są. Dobra, spokojnie, niech się ustadzą. Jeszcze ten. Naboje, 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 naboje. Uff. Głęboki oddech. I sru. Dobra, mam następny. Pukaweczkę. Nie żyjesz, brachu. Oczyść klub z ludzi Lee. Gdzie jest jeszcze klub? Znaczy, gdzie są ludzie Lee? Idą. Ależ mam wspomaganie celowania tutaj. Jak normalnie wspomaganie kierownicy. Potrzebuję desperacko się schować. Zginę, do fucka pana, zginę zaraz. Chowaj się, za tym się nie można schować, ale jestem wydymany. Żyje, nie żyje? Dobra, łow. Ale był fart. Wiecie, to był fart. Eee, o, mam lepszą amunicję, lepszą broń. Nie, dobra, chcę tę lepszą amunicję, co ja pierdzielę. Najważniejsze w tym wszystkim, że żyję ciągle. Co wcale nie było takie logiczne. Ciśniemy! Ale ostra strzelanina była ostra rozpierducha tutaj. Gułag. Rosyjski napój wyskokowy. Dragon Kicks. Oho. Wow, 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 ale się krew leje. Na ulicy. Ostro, co nie?
Jackie! Get the car!
Nie pierdolą się w tańcu jak mafia pruszkowska co najmniej. E, może nawet bardziej spektakularnie. Bam, bam. Nie żyje. Jeszcze, jeszcze jakiś. Co tu za broń tam jest do wzięcia drugi? Latarka taktyczna. Nie chcę latarki. Kto tu jeszcze zajechał? Nasi, nie nasi. Ło, ale mnie sprzątnęli. Będzie, będzie tutaj... E, nie będzie łatwo. Na pałę strzelać to nie jest najlepszy pomysł. Szkoda, że tak słabo. Ci, muszę się nimi zająć. Dobra. Nimi się zająłem. Jeszcze tam żyją? Kurczę. Oj, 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 oj. Trzeba się chować znowu. Podładować sobie. Ale te kulki naprawdę ranią, muszę tyle powiedzieć. Nieźle w dupsko oberwałem parę razy. Teraz tutaj.
Wystaw łebek. Nie, znowu nie z tej strony. Nie wiem. To wrogowie, prawda? Wrogowie. Ale masakra. A, z pistoletu skurwysynów dobiłem im.
He's getting away.
Ło, chciałem iść po amunicję. Chciałem iść po amunicję, teraz zostanę bez amunicji. Ale spierdzielamy gdzieś. Mam jakąś amunicję. Celowanie jest fotela pasażera. L B, aby się wychylić. I zajebiemy dziadów. Piękna akcja teraz. Wow. Spektakularnie. Bywa ta gra spektakularna momentami. Do kogo mam strzelać? Do kogoś z tyłu? Tak. Ale nie mogę tak. No, spacyfikuj skurwieli. Jest, następni. Gdzie oni są? Motocyklisty teraz. Albo nie, tych. Amunicja, amunicja. Hehe. Jest, następny. Następny. Po oponach widzę się opłaca ładować. Twój samochód jest mocno uszkodzony, nie wierzę. Ale jest tych wydymańców od cholery. Kurde, to ładowanie mnie e, najbardziej dekoncentruje. Następny. Proszę, jeszcze, jeszcze, proszę. Kto tu jest? Żyjemy ciągle, żyjemy. Ale dużo ich. Prawdziwa wojna mafii. Potyczka to trochę za mało powiedziane. Jezus, ładuj. Oj, chyba nie dojadę. Ja nie mogę, no nie pal mi się tutaj. Aj, wydymali mnie. No wydymali mnie niestety. Gdzie ten replay? Ale teraz powtarzam i powtarzam. Trudna misja znowu. Taka trudna misja była podczas ślubu. I teraz jest dalej trudna. Już są za mną? Tak. Muszę się bardziej skupić. Dobra. Gdzie oni są? Jakie jest moje zadanie teraz? Chyba po prostu pozabijać tych przeciwników, a nie gonić tamtego. Tamten sobie goni. Dobra. Ładuj, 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 ładuj. Dobra, okej, następny. Jeszcze jeden. Szybko poszło. Teraz idzie lepiej. Tak mi się wydaje. Ładuj, ładuj, ładuj w nich. Pięknie. Dwóch naraz. Double kill. Następny. Z przodu nie ma. Mam na... Gdzie jest, gdzie jest pasek energii tego samochodu, kurczę? Haha. Dobra. O, ten jest szybki skurwiel. Jak Luke Skywalker. Ha, ale go trafiłem w tylną oponę. Dobrze. Ostra rozpierducha, naprawdę ostra rozpierducha. Jest. I z następni, kurczę. Ja nie mogę, no. No wydymaj rzecz ich, no patrzcie, nie mogę normalnie ich...
Strasznie to długo trwało. Ale ich tam zablokowałem. Albo sami się zablokowali. Ciut masakra, ja już nic nie widzę w ogóle. Tak się dymi z mojego samochodu. O, to kurwy. Fuck, ale to jest cholernie trudne. Ja pierniczę normalnie, przesadnie. Nie wiem, co to jest za poziom trudności, na którym ja gram. Tu nie ma w ogóle wyboru poziomu trudności, więc... Złap kucyka. No ja nie chcę... Ja, co ja mogę zrobić, jak ten driver taki jest z dupki? Straszna lipa. Straszna lipa. Czasem jak nie idzie, to nie idzie. Musi się udać teraz. Gdzie jest energia tego cholernego mojego samochodu? Dobra. Chyba po oponach trzeba strzelać, ale ja nie mam takiej pewności jeszcze stuprocentowej. Chyba tak, no. Okej. Kto tu jeszcze jest? Ale te motory są naprawdę odporne jak na e, takie wrażliwe urządzonka. A już się pali ten mój zastrany samochodzik. Dobra, z daleka chociaż jednego strasowałem. Jezus, jak ja wolno uciekam, najwolniej na świecie. Tak, po oponach, po oponach, ale czasem nie widać opon. Nie zawsze to jest takie proste. Ładuj ten jebany. Ulala, będzie, to będzie ciężka misja do przejścia dla mnie. Kurwa, to powinien mieć magazynek na milion, milion naboi, a nie. Ale tak daleko znowu nie byłem chyba, prawda? Chyba jestem dalej niż zazwyczaj. Okej. Tutaj jeszcze jakiś. Poszło! Ha! Za kurde. Nie wiem. Czwartym czy piątym razem, ale grunt, że poszło. Liczy się efekt. Teraz zginę, ale to nic. Zostanę inwalidą do końca życia, ale... Ale może być. Kurwa, groźne skurwysyny, trzeba im przyznać. Jackie... Jackie, Jackie, Jackie Chan. Uff, dobra, gonimy. Tu się na pewno złap kucyka, ale z dupy ma nazwę. Nazwisko, nie nazwę. Nick, ksywę, cokolwiek. O, użyjemy sobie tego. Użyjemy kapliczki zdrowia. Zobaczymy, co się stanie. Modlitwa, to nie ma, nie ma co się pierdzielić. On tam sobie ucieka powolutku. Ja sobie tutaj kapliczkę, widzicie, odwiedzam. Dobra, pora gonić.
Zawsze trzeba znaleźć chwilę na duchową strawę. Chyba gonimy wydymańca, słuchajcie, bo obawiam się, że zaraz mi spierdoli. Ła, pięknie. Tak się właśnie goni. Tylko że tutaj nie ma go. Cholera. Zdupczył mi, dobra. Przez kapliczkę. Może to nie był najlepszy z moich pomysłów z tą kapliczką.
No way you get away clean, Ponytail! No way!
Ale to nic. Kapliczka jest zaliczona już w takim razie chyba, jak rozumiem. Chyba tak. Lecz za tym wydymańcem. Dobra, kurde, on nie wygląda na jakiegoś specjalnego sportsmena, więc... A, zobaczymy, co on tutaj zrobił, zrobię to samo. Na samochód, no tak, można się było domyślić. Yy, ale mój mógł skoczyć bezpośrednio, przecież jest w końcu wykwalifikowanym arcymistrzem gimnastycznym. Zbliżam się do skurwiela, czy nie? Rzadko takie pościgi tutaj w tej grze są. Myślałem, że częściej będą te takie wykorzystywane elementy tego typu. Eee, bo ma ku, gra ku temu dobre predyspozycje, ale, ale to jest tak naprawdę, nie wiem, z trzeci taki poważniejszy pościg chyba. Może wszystko przed nami, zobaczymy. To, to doganianie takie mocno, mocno kontrowersyjne, raczej mi ucieka niż ja go doganiam. Może zmięknie, może po prostu mu się skończy. Yy, właśnie, o kurde, z zaskoczenia mnie wziął. Walka. Ta zniewaga krwi wymaga. Będziemy się tutaj napierdzielać. O, dostałem od razu? A. Ahaha. I co, wydymańcu? Tylko trzeba łapać, wiecie. Ale mi wyjebał. No, ma też jakąś tam krzepę, nie ma co mówić, że nie. Ha, i konterka. Ale ogólnie tak z rąk to nie ma co go nawalać. Twardy jest. Ha, to było piękne. Odporny jest skubaniec na yy, z obrotu uderzenia. Ale że mi się wyrywa. No ale już co, mięknie, prawda? Nie ma gotów co? Nie opuszczaj zaułka. O nie. K O. Fatality teraz będzie, fatality. Nie, nie wyrwałem mu kręgosłupa, a szkoda.
Tell your boss, stay the fuck out of my territory.
My territory, czyli... No, skurwysyn, no. Patrzcie. A było tak pięknie. Jeszcze nie nadaje się za bardzo na szefa mafii, bo jeszcze, jeszcze muszę wiedzieć, że po prostu takich ludzików się dobija. No i co? Ucieknij gliną. Taka jest prawda, że ja powinienem go dobić tam mm, i najwyżej jego głowę wysłać z liścikiem, a nie tak e, nie tak łagodnie go potraktować.
Just what I need.
Jednak, jednak e, get in, get in, get in.
Get in! Get in!
No wsiadaj! Nie, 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 wsiadaj! Jezus Maryja! Co ja robię? Ja chcę wsiąść do tej limuzynki. Ja nie mogę, dlaczego ja nie, nie wsiadam tak z ciekawości? Przegrałem, bo nie potrafiłem wsiąść do samochodu. Najbardziej kuriozalny pomysł na przegranie misji.
Oh, shit. Just what I need.
<laughs> Kogoś tam zmasakrowałem zupełnie niechcący. Eee, <laughs> drugie podejście do tego prostego zadania. Czasem nieporadny jest ten...
Get in! What the hell?
No ale co, no, z której strony się wsiada? W tej się wsiada tutaj. No nie mogę wsiąść, nie mogę wsiąść. Nie mogę tutaj wejść, żaden klawisz nie działa. Nic nie działa, no nie da się wejść. Hej, serio, do tego samochodu nie da się wejść. Co jest grane? No wiecie, to tam cztery klawisze są na padzie.
Just what I need.
A, i że tak powiem, żaden z czterech klawiszy nie zadziałał. Utknąć na, na wejściu do samochodu brzmi z dupy.
What the hell?
Jezus Maria, no gdzie mam wejść? Nie butuj tego człowiek, tylko <laughs> ono, dzięki, fart. Nie wiem, jak to zrobiłem.
Who the fuck are you guys?
Change your tone, Shen. Miss Yang is a red pole, and she just saved your life.
Miss Jang?
A tam, aj tam.
Broken Nose Jang?
Drzwi nie mogła otworzyć.
My apologies, Madame Red Pole.
Czerwony kij.
So why'd you bring me out here?
I have heard a lot about you, Wei Shen.
Ono mnie promuje na szefa wszystkich szefów.
I will get to the point. You must realize that you cannot stand against Big Smile Lee alone.
Pewnie.
That's what everyone tells me. Po said I need other bosses to support me.
Elegancka starsza pani. Ale pod milfa nie podchodzi, bo chyba za, za bardzo zaawansowana wiekowo jest już.
I believe in harmony, balance, peace, and I don't mind spilling a little blood to achieve it.
Ale trzyma się dobrze.
With Uncle Po in the hospital, there's much uncertainty in the Sun On Yee. If he recovers, we will both be stable and strong.
But if he dies?
The eighteen K presents a very real threat. We cannot afford to appear weak. We will need to elect a new chairman quickly.
Tak. I ja zostanę głową smoka.
You.
Ah, Big Smile Lee represents a step backwards for the Sun On Yee.
Od hydraulika do tego... A nie, to nie tak leciało.
Why continue to force girls into prostitution and robbery when there are other, less archaic, more profitable ways for us to make money?
Od pucybuta do milionera. No właśnie, przypomniało mi się, ale w Polsce kariera jest bardziej od hydraulika. U nas nie ma pucybutów. Przeoczyliśmy ten etap rozwoju kapitalizmu.
I have very different ideas about our Future. I want to take the Sun On Yee forward, but it would be unwise even for me to stand against Big Smile Lee unaided, which brings me to you. Now, we both appear to have the same problem, Wei Shen, and the opportunity to benefit if we work together.
Ależ się rozgadała. Jezus Maria. Mogłaś mi to listem wysłać.
So it seems. I have my own reasons for hating Big Smile Lee's operation. Now, if you stand against him, you can count on me.
Good. We will talk soon.
Koniecznie.
早唞啦吓，Wei Shen。
Hmm. Ale ma takiego miśka goryla. I zostałem sam w gadkach swoich. Misja zaliczona. Ulepszenia. Zobaczmy, co tutaj za ulepszenia mnie czekają jeszcze. Ulepszenia. Idę dolną, dolną ścieżką ulepszeń. E, I został mi ostatni punkcik do wydania na cios łokciem z wyskoku. E, ja tych wszystkich rzeczy w ogóle nie używam, wiecie, tutaj to są takie... E, tak, przytrzymaj L T, przytrzymaj B. Okej, popatrzcie sobie, bo nigdy tego nie zrobię w grze. Teraz tak, tu nie mam, tu nie mam, yy, to nie mam. To by było na tyle, co mam do... Jezus Maria, puść tą kobietę, człowieku, puść tą kobietę. Uff, udało się puścić. Jackie, jaki... Puść ją, puść ją. Jakiś zasraniec mnie orżnął, potrzebuję twojej pomocy. E, zamknijmy na razie to urządzenie. Zobaczmy sobie na mapę. To są niedokończone sprawy, myślicie? Dostępna misja? Kto mi tam się tucze, kurczę, jakimś młotkiem? No tak, ale myślę, że już dzisiaj tej misji raczej nie wykonamy. Poprzestaniemy na tej jednej, e, która była wystarczająco długa. Dobra, kończymy. Kończymy ten odcinek, bo popadłem w jakąś taką teraz anemię i nostalgię. Jako że nie myślałem, że zostanę już szefem wszystkich szefów i już tam kogoś skażę jakimś wyrokiem skazującym. E, skażę wyrokiem skazującym, tak. Dobra, na razie. Hej!